Siema widzowie, dzisiaj sobie omówimy dwa trailery Dragon Rising, część trzecia, które już wyszły w sumie dawno, ale byłem poza domem, miałem mały dostęp do internetu. Ale jak już jestem w domu, postanowiłem, że fajnie by było po prostu omówić te dwa trailery. Wyszły już trochę dawno, ale pomyślałem, że fajny pomysł będzie sobie omówić i bez zbędnego przedłużania obejrzmy sobie i omówmy ten trailer. No jak, ma, jak, jak ja mam być szczery, no to mi się bardzo podoba, yy, podoba, w sensie no, jak to wygląda na tym trailerze, ten serial, no. Według mnie bardzo fajnie to wygląda po prostu. Jestem pod wrażeniem, już nie mogę się doczekać, aż te sezony wyjdą. Wyjdą one, wydaje mi się, o osiemnastego kwietnia. Ale jak mówię źle, to przepraszam, nie jestem też jakiś pewien. I na końcu tego traileru widzimy Kieło Grzmota. No i ogólnie bardzo fajnie według mnie wygląda w serialu, jak i sam zestaw, który będzie. Yy, kupię, myślę, że kupię. I no, ogólnie mroczny taki klimat był, mało słońca było, czegokolwiek było. Mrok taki był. No i ta zakazana piątka kozacko wygląda. Fajny taki klimat tej piątki mroczny. No i cóż, przejdźmy do drugiego traileru. Jest on mianowicie tutaj. Ale dużo jest tutaj y, jakby momentów z Dragon Rising część druga, nie trzecia. No w sumie sobie sami zobaczcie.
No! I need him!
Aaron, no! Wait! Aaron! Aaron!
The explosion may have scattered them to anywhere in the merged lands.
He didn't remember me.
I've never seen you before in my life.
No sami widzicie, te rzeczy się działy w Dragon Rising część druga, no ale przejdźmy do końcówki tego traileru i tutaj już mamy, jak widzicie, część trzecią, Dragonianie Rocks. No w sumie sobie obejrzcie, ja już nie gadam.
I will grant you the power you want.
No, Zakazana Piątka została uwolniona i myślę, że ten sezon będzie naprawdę bojowy. I słyszałem, że Moro powraca. Jestem też mega się cieszę, że Moro powraca, no bo naprawdę fajny antagonista. Myślę, że ten sezon będzie szalony. No ale dobra, już. Chyba nie mam o czym mówić, gadać. A no i jeszcze o w sprawie konkursu chciałbym was bardzo przeprosić, ale słyszałem takie porady, żebym najpierw sobie zdobył więcej fanów, jakby widoczności, że, a później robił konkursy, bo tak to chyba ten konkurs się nigdy nie, od, nie odbędzie. Jeszcze będę podawał jakieś tam informacje co do konkursu. Nie chcę, żeby ten film trwał jakoś długo. Na razie.